MARCELINA jest to żeński odpowiednik imienia Marcelin. Pochodzenie i znaczenie. Z łaciny. Marcelles, liczba mnoga Marcel, plebejski, później patrycjuszowski ród rzymski, jedna z gałęzi rodu Klaudiuszów. Zdrobnienia imienia MARCELINA. Marcela, Marcysia, Marcyś, Marcyśka, Marcelinka. MARCELINA imieniny obchodzi 5 stycznia, 9 stycznia, 31 stycznia, 20 kwietnia, 26 kwietnia, 2 czerwca, 17 lipca. Znane osoby noszące imię MARCELINA. MARCELINA Czartoryska, polska pianistka. MARCELINA Grabowska, polska pisarka. MARCELINA Stoszek, polska piosenkarka. MARCELINA Zawadzka, polska modelka i prezenterka telewizyjna. A jakie naprawdę są Marceliny? Kobiety o imieniu MARCELINA są pełne wdzięku i charyzmy. Są bardzo pewne siebie. Nie boją się wyzwań. Marceliny czerpią z życia pełnymi garściami i tego uczą innych. Nie można się przy nich nudzić. Zgadzacie się? Napiszcie w komentarzu.